Może to zaskoczyć. Może zaskoczyć Cię fakt, że regularne spożywanie niewłaściwych rodzajów orzechów może zwiększyć ryzyko chorób sercowo-naczyniowych nawet o 48%, zwłaszcza jeśli jesteś osobą starszą. Liczba ta ma sens. Opiera się ona na badaniach przeprowadzonych przez wiele lat i opublikowanych w czasopiśmie American College of Cardiology. Przerażające, prawda? Niektóre popularne orzechy, które można znaleźć w szafkach kuchennych, mogą nieznacznie podwyższać ciśnienie krwi, wywoływać stany zapalne, zatykać tętnice i potencjalnie pogarszać zaburzenia funkcji poznawczych. Jednak wiele osób starszych spożywa je, ponieważ uważa je za pożywne. Jeden konkretny orzech, którego nazwa zostanie ujawniona później, został powiązany z podwyższonym poziomem substancji chemicznej, która przy częstym spożywaniu może uszkadzać nerki, wątrobę i mózg. Ten orzech, który osoby stosujące dietę niskowęglowodanową często uważają za zdrowy, prawdopodobnie znajduje się już w twoim słoiku z przekąskami. Może on jednak trwale uszkadzać starzejący się organizm. Nie martw się jednak, ten filmik zawiera wszystkie potrzebne informacje. Najbardziej szczegółowy przewodnik po orzechach znajdziesz tutaj, wraz z informacjami o tym, które orzechy są najbezpieczniejsze, najzdrowsze dla serca i mózgu, a także których należy bezwzględnie unikać. Dodatkowo przeczytajcie uważnie zakończenie, ponieważ znajduje się tam niepokojąca informacja o najbardziej śmiercionośnym orzechu, o którym niewiele osób mówi, a który może naprawdę szkodzić twojemu zdrowiu, nawet jeśli nie zdajesz sobie z tego sprawy. Zanim zaczniemy, polubcie nasz kanał i zasubskrybujcie go, abyśmy mogli publikować więcej filmów takich jak ten. W komentarzach napisz nam też, skąd oglądasz nasz film. Oto 4 rodzaje orzechów, które powinni jeść seniorzy. Bez dalszych wstępów, na czwartym miejscu mamy migdały, które wzmacniają kości. Dzięki wysokiej zawartości wapnia i witaminy E, które wspólnie dbają o zdrowie kości, migdały są jednym z najlepszych produktów dla starzejącego się organizmu. Wraz z wiekiem nasze kości stają się bardziej porowate i kruche, co zwiększa ryzyko poważnych problemów związanych ze złamaniami. Po 65 roku życia naturalna utrata masy kostnej przyspiesza, ale spożywanie zaledwie 1/4 szklanki migdałów dziennie może pomóc spowolnić ten proces, dostarczając około 97 mg wapnia. Migdały zawierają magnez, składnik odżywczy, którego oprócz wapnia brakuje wielu osobom starszym. Jest to cecha charakterystyczna migdałów. Magnez jako nośnik zapobiega odkładaniu się wapnia w tętnicach i sprawia, że trafia on do kości.
Ponieważ wraz z wiekiem wzrasta ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, serce korzysta z dobrych i jednonienasyconych kwasów tłuszczowych zawartych w migdałach, które pomagają również obniżyć poziom złego cholesterolu LDL. Osobom starszym zalecam spożywanie 15 do 20 migdałów dziennie. Najlepiej surowych lub prażonych na sucho, bez soli. Ze względu na wysoką zawartość błonnika, około 3,5 grama w porcji, migdały są doskonałym środkiem zwalczającym zaparcia, które dotykają około 40% osób starszych. Co ważniejsze, badania przeprowadzone na Uniwersytecie Tufts wykazały, że migdały mogą pomóc chronić komórki mózgowe przed uszkodzeniami oksydacyjnymi, których wiele osób obawia się wraz z wiekiem. Wybieraj migdały w łupinach, ponieważ zawierają one flawonoidy, które w połączeniu z witaminą E podwajają działanie przeciwutleniające orzechów. Uwaga! Należy uważać, aby przed spożyciem dokładnie przerzuć migdały, ponieważ mogą one stanowić zagrożenie zadławienia dla osób starszych, które mają trudności z połykaniem. Po trzecie, orzechy włoskie. Orzechy poprawiające sprawność umysłową. Orzechy włoskie wyróżniają się jako jeden z najlepszych produktów spożywczych dla seniorów ze względu na swoje niezwykłe podobieństwo do mózgu, organu, który odżywiają. W porównaniu z innymi popularnymi orzechami, te wyjątkowe orzechy są najlepszym źródłem kwasu alfa-linolenowego, roślinnego kwasu tłuszczowego omega-3. Biorąc pod uwagę, że kwasy tłuszczowe omega-3 wspomagają neurotransmisję i utrzymują integralność błon komórkowych mózgu, jest to szczególnie ważne dla mózgu osób starszych. Według ostatnich badań opublikowanych w Journal of Nutrition, osoby starsze, które spożywały zaledwie 1,5 uncji orzechów włoskich dziennie przez 8 tygodni, wykazały znaczną poprawę elastyczności umysłowej i szybkości przetwarzania poznawczego. Unikalne związki polifenolowe zawarte w orzechach włoskich mogą zapobiegać wystąpieniu chorób neurodegeneracyjnych, takich jak demencja i choroba Alzheimera, poprzez bezpośrednie zmniejszenie stanu zapalnego w tkankach nerwowych i przebicie bariery krew-mózg. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że orzechy włoskie zawierają również melatoninę, a wraz z wiekiem poziom melatoniny często bluszczu powoduje utratę znacznej części wartości odżywczych orzechów nerkowca. Wiele produktów dostępnych w sklepach jest nadmiernie solonych i prażonych na oleju, co dodaje sód i niezdrowe tłuszcze, które mogą nasilać zgagę i wysokie ciśnienie krwi. Inhibitory enzymów występujące w orzechach nerkowca mogą utrudniać trawienie białek. Jest to szczególnie kłopotliwe dla osób starszych, które często mają trudności z trawieniem pokarmów i samodzielnym wchłanianiem białka. Wiele osób nie zdaje sobie z tego sprawy. Kremowa konsystencja orzechów nerkowca, która sprawia, że łatwo je przejeść, może być czynnikiem wpływającym na przyrost masy ciała w okresie życia, kiedy utrzymanie prawidłowej wagi staje się trudniejsze.
Regularnie zastępuj orzechy nerkowca orzechami włoskimi lub migdałami, aby uzyskać zdrowszą przekąskę o lepszych właściwościach odżywczych i mniejszym ryzyku dla starzejącego się organizmu. Po drugie, pomimo pysznego smaku, orzechy makadamia stanowią poważne zagrożenie dla zdrowia osób starszych ze względu na wyjątkowo wysoką kaloryczność. Zawierają prawie 200 kalorii w jednej uncji, co czyni je najbardziej kalorycznymi orzechami dostępnymi na rynku. Już i tak trudne wyzwanie, jakim jest kontrolowanie wagi u osób starszych, staje się jeszcze bardziej stresujące ze względu na fakt, że wraz z wiekiem nieuchronnie spada tempo metabolizmu. Orzechy te mają wyjątkowo wysoką zawartość tłuszczu, około 22 gramów w jednej uncji, co dodatkowo zmniejsza i tak już ograniczoną skuteczność działania woreczka żółciowego. 15% seniorów, którzy mają bezobjawowe kamienie żółciowe, może ich zwykle nie zauważać, ale orzechy makadamia mogą wywołać bolesne ataki. Oprócz wysokiej zawartości kalorii, orzechy makadamia mają jedną z najwyższych zawartości tłuszczów nasyconych, 3 gramy na uncję, co może zwiększać poziom cholesterolu LDL, co stanowi problem dla wielu osób starszych. Ze względu na swoją gęstość i twardość stanowią one poważne zagrożenie dla zdrowia jamy ustnej osób starszych z koronkami, mostami lub kruchymi zębami. Dla osób powyżej 65 roku życia, u których dochodzi do pogorszenia stanu szkliwa zębów w wyniku zużycia i zmniejszonego wchłaniania wapnia, jest to szczególnie kłopotliwe. Orzechy makadamia należą do najdroższych orzechów pod względem praktyczności, co może skłaniać seniorów dbających o budżet do wybierania tańszych rodzajów, które są bardziej podatne na jełczenie lub nieprawidłowe przechowywanie, narażając ich na bardziej szkodliwe utlenione lipidy. Dostępne w handlu orzechy makadamia mają już słaby profil odżywczy, a ich nadmierne zasolenie i prażenie na oleju dodaje im jeszcze więcej sodu i uszkodzonych lipidów. Ich bogaty, maślany smak może powodować nadmierne spożycie, zwłaszcza u osób starszych, które preferują mocniejsze smaki i mogą mieć mniej wyrafinowane podniebienia. Chociaż badania nad zaletami orzechów dla zdrowia serca w większości pomijają lub minimalizują wpływ orzechów o wysokiej zawartości tłuszczu, takich jak orzechy makadamia, niepokojące jest to, że wiele starszych osób spożywa je w błędnym przekonaniu, że są one dobre dla serca. Jeśli codziennie spożywasz orzechy makadamia, warto rozważyć przejście na pistacje, ponieważ mają one znacznie lepszy profil odżywczy, szczególnie odpowiedni dla starzejącego się organizmu. Pierwsze z nich to orzechy sosny. Z kilku powodów, szczególnie istotnych dla osób starszych, orzechy sosny, znane jako substancje zakłócające działanie leków, należą do najbardziej problematycznych orzechów dla tej grupy osób.
Jest to niezwykle niepokojące, ponieważ zawierają one związki, które wchodzą w interakcję z ponad 60% leków przepisywanych pacjentom w podeszłym wieku, co może potencjalnie zmniejszyć skuteczność tych leków lub spowodować negatywne skutki uboczne. Powszechnie wiadomo, że wiele leków na receptę może wchodzić w interakcję między sobą, ale dotyczy to w szczególności leków na nadciśnienie, statyn i niektórych leków przeciwdepresyjnych podawanych pacjentom powyżej 65 roku życia. Poważnym sygnałem ostrzegawczym jest fakt, że większość lekarzy i farmaceutów nigdy nie omawia z pacjentami możliwości interakcji między lekami a pokarmami. Najbardziej niepokojąca jest choroba spowodowana spożyciem orzeszków piniowych, która powoduje ostry metaliczny posmak, utrzymujący się przez kilka tygodni po spożyciu. Biorąc pod uwagę związek między zmianami smaku a zmniejszonym apetytem i stanem odżywienia, może się to wydawać nieistotne, ale dla osób starszych może mieć fatalne konsekwencje. Badania wskazują, że nawet 42% osób dotkniętych tą chorobą doświadcza znacznego spadku masy ciała. Choroba wydaje się występować częściej u osób starszych, co może być związane ze zmianami receptorów smaku i szlaków detoksykacyjnych, które pojawiają się wraz z wiekiem. Wielonienasycone kwasy tłuszczowe, które są bogate w orzeszki piniowe, mają zdolność szybkiego. Zawartość tłuszczu orzechy brazylijskie należy przechowywać w lodówce, aby nie zepsuły się. Orzechy brazylijskie są dodatkową korzyścią dla osób starszych cierpiących na zaparcia, ponieważ zawierają błonnik i naturalne oleje, które pomagają zachować regularność trawienia. Dzięki naturalnie słodkiemu i maślanemu smakowi są doskonałą alternatywą dla mniej odżywczych przekąsek, które wiele starszych osób uważa za pocieszające. Według najnowszych badań niektóre przeciwutleniacze zawarte w orzechach brazylijskich mogą spowalniać telomery, czyli końcówki chromosomów, które zazwyczaj skracają się wraz z wiekiem, wpływając tym samym na starzenie się komórek. Orzechy te są idealne dla osób w wieku 65 lat i starszych. W tej nowej sekcji omówimy orzechy, których niektórzy seniorzy powinni unikać lub spożywać z umiarem. Czwarty czynnik wywołujący stany zapalne to orzeszki ziemne. Pomimo ich powszechnego stosowania, wiele osób starszych ma problemy z orzeszkami ziemnymi ze względu na związane z nimi zagrożenia. Przede wszystkim należy pamiętać, że orzeszki ziemne nie są w rzeczywistości orzechami. Są to rośliny strączkowe uprawiane pod ziemią. To sprawia, że są one łatwym celem dla pleśni i aflatoksyn, które są mikotoksynami wytwarzanymi naturalnie przez niektóre pleśnie, a przyjmowane wielokrotnie mogą uszkodzić wątrobę i zwiększyć ryzyko zachorowania na raka.
Ryzyko to wzrasta wraz z wiekiem, ponieważ systemy detoksykacyjne naszego organizmu nieuchronnie stają się mniej wydajne. Fakt, że orzeszki ziemne zawierają białka, które mogą wywoływać reakcje zapalne u niektórych osób, nawet przy braku prawdziwej alergii, jest jeszcze bardziej niepokojący dla osób starszych. Bóle stawów, obciążenie układu sercowo-naczyniowego i pogorszenie funkcji poznawczych są już częstsze u osób starszych. To łagodne podrażnienie może nasilać wszystkie trzy objawy. W porównaniu z przeciwzapalnymi kwasami tłuszczowymi omega-3, większość Amerykanów spożywa obecnie nadmierne ilości kwasów tłuszczowych omega-6. Problem ten pogłębia wysoka zawartość omega-6 w orzeszkach ziemnych. Ponieważ orzeszki ziemne zawierają witaminę K, wielu lekarzy nie informuje swoich starszych pacjentów o potencjalnie śmiertelnym oddziaływaniu orzeszków ziemnych na leki rozrzedzające krew, takie jak warfaryna. Komercyjne masła orzechowe pogłębiają te problemy dla starzejącego się układu sercowo-naczyniowego poprzez dodatek cukrów, uwodornionych olejów i większej ilości sodu. Już teraz 63% amerykańskich seniorów cierpiących na nadciśnienie ma wiele powodów do zmartwień. Nawet bez dodatku soli naturalne masło orzechowe może podwyższać ciśnienie krwi. Kolejnym problemem jest to, że niewłaściwe przechowywanie powoduje jełczenie orzeszków ziemnych i uwalnianie szkodliwych wolnych rodników. Podczas rutynowego suszenia orzeszków ziemskich w celach komercyjnych powstaje również akryloamid, substancja, która może mieć szkodliwy wpływ na funkcje poznawcze. Dla osób, które już martwią się utratą pamięci, jest to szczególnie niepokojące. Przejście na jeden z zalecanych przez nas orzechów, nawet tylko na 3 dni w tygodniu, może pomóc w uzyskaniu niezbędnych składników odżywczych, jednocześnie zmniejszając narażenie na te niebezpieczne związki, nawet jeśli regularnie spożywasz orzeszki ziemne i nie odczuwasz żadnych widocznych negatywnych skutków. Trzeci, orzechy nerkowca. Skok cukru, który nie jest od razu zauważalny. Ze względu na wysoką zawartość węglowodanów i wpływ na poziom glukozy, orzechy nerkowca są szczególnie niebezpieczne dla osób starszych w porównaniu z orzechami drzewnymi. Orzechy nerkowca zawierają znacznie więcej węglowodanów, około 9 gramów na uncję i mniej błonnika. Około 25% osób powyżej 65 roku życia cierpi na cukrzycę, a 48% ma stan przedcukrzycowy. Ze względu na korzystny wpływ orzechów nerkowca na zdrowie, osoby te mogą cierpieć na zaburzenia poziomu cukru we krwi. Jest to bardzo niepokojące. Wiele starszych osób spożywa nadmierne ilości orzechów, nie biorąc pod uwagę potencjalnego wpływu na poziom cukru we krwi.
Orzechy nerkowca stanowią zagrożenie zadławienia ze względu na swój gładki i zakrzywiony kształt, czego nie należy lekceważyć, szczególnie w przypadku osób starszych mających trudności z połykaniem. Są one również jednym z najczęściej aspirowanych orzechów, ponieważ zawierają dużo szczawianów, które są cząsteczkami wiążącymi wapń w jelitach i zmniejszającymi jego wchłanianie. Nie są one zbyt pożywne, co stanowi poważny problem dla osób starszych, które są już narażone na osteoporozę. Te same szczawiany znacznie zwiększają ryzyko wystąpienia kamieni nerkowych u osób, które już po 60. roku życia są bardziej narażone na ich powstawanie. Przetwarzanie orzechów nerkowca ma dodatkowy ukryty problem. Długotrwały proces przetwarzania, niezbędny do wyodrębnienia urusolu, toksycznej substancji występującej również w trującym, utleniania się i wytwarzania związków zapalnych. Osoby starsze, które już borykają się z chorobami zapalnymi, takimi jak zapalenie stawów, mogą uznać to za niepokojące ze względu na ich niewielki rozmiar i śliską konsystencję. Może dojść do aspiracji. Jest to szczególnie niepokojące w przypadku osób starszych, które mają trudności z połykaniem lub przyjmują leki powodujące suchość w ustach, co dotyczy ponad 70% seniorów przyjmujących wiele leków na receptę. Trawienie białek może być utrudnione przez inhibitory enzymów zawarte w orzeszkach piniowych, mimo że zdolność organizmu do wchłaniania białek naturalnie spada wraz z wiekiem. Ze względu na wysoką zawartość oleju i wykorzystanie w pesto, które jest ich najpopularniejszym zastosowaniem kulinarnym, orzeszki piniowe są pokarmem wysokokalorycznym, który może pogłębiać problemy z kontrolą wagi, typowe po 65 roku życia. Główna przyczyna utraty wzroku u osób starszych. Związki występujące w niektórych rodzajach orzeszków piniowych mogą przyspieszać związane z wiekiem zwyrodnienie plamki żółtej. Według alarmujących najnowszych badań po 65 roku życia należy unikać tych czterech orzechów. Decyzje dotyczące tego, jakie orzechy jeść, a jakich unikać, mogą mieć znaczący wpływ na zdrowie, witalność i funkcje poznawcze w miarę starzenia się. Na koniec pamiętaj, że z czasem nawet niewielkie zmiany stosowane konsekwentnie przynoszą ogromne rezultaty. Teraz jest moment, aby zabrać głos. Czy istnieją dowody na to, że zmiany w diecie, takie jak dodanie lub wyeliminowanie określonych orzechów, mają wpływ na Twoje zdrowie? Powiedz mi, które orzechy najbardziej zmieniły Twoje życie? Zanim zaczniemy, powiedz mi, skąd dziś do nas trafiłeś? Jeśli masz jakieś pytania, zadaj je w komentarzu poniżej. Pamiętaj, aby kliknąć przycisk subskrypcji i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić żadnych porad dotyczących zdrowia dla seniorów. Chcę też wiedzieć, czy oglądasz ten film. Jeśli tak, wpisz 1 w sekcji komentarzy. Jeśli nie, wpisz 0. W sekcji komentarzy podziel się swoimi pomysłami i anegdotami. Aplikacja.